Kojarzymy? Beta 95X V3. Wersja analogowa, czyli dron wyposażony w nadajnik analogowy. Wiele osób pyta, jak go ustawić, jak z niego korzystać, ponieważ standardowo ustawiony jest na 25 mW, czyli zasięg obrazu znika tak po kilkudziesięciu metrach. No i o tym ten film. Dron na VTX-ie ma 3 diody LED, jeden przycisk. Diody wskazują status VTX-a. Największa dioda, ta kolorowa, pokazuje moc, na jaką jest ustawiony VTX. I tu mamy 4 stany. Kolor zielony 25 mW, kolor żółty 100 mW, czerwony 200 i taki niebieskawo-fioletowy, maksymalna moc, czyli 350 mW. Druga dioda, dioda czerwona, swoimi mignięciami wskazuje, który mamy kanał, od 1 do 8, a dioda niebieska wskazuje pasmo, czyli A, B, E, F albo R. Jedno mignięcie A, 5 mignięć R. Aha, dioda wskazująca moc świeci światłem stałym, ciągłym, chyba że włączony jest pitmode. Pitmode, czyli ograniczenie nadajnika do minimalnej wartości, po to, żeby w razie wyścigów czy w razie jakichś tam spotkań z innymi droniarzami nie zakłócać im sygnału, kiedy ty konfigurujesz swojego drona. Przykład. Dioda kolorowa u góry świeci na kolor fioletowy, czyli moc jest maksymalna, 350. Niebieska świeci raz, czyli mamy pasmo pierwsze A, a dioda czerwona świeci razy 4, czyli kanał czwarty. Zmienić te ustawienia możemy w dwa sposoby. Albo przyciskiem, tym, który jest tutaj obok diod, albo z poziomu aparatury. W ustawienia Betaflighta wejdziemy w następujący sposób. Lewy drążek do środka i w lewo, prawy do góry. I teraz Features, VTX i tutaj mamy do wyboru Power, czyli moc, albo PIT, czyli pitmode. Obecnie moc wybrana jest 800, ale to jest błąd w ustawieniach Betaflighta, ponieważ fakt, mamy 4 poziomy, ale jest to nie 25, 200, 500 i 800, a 25, 100, 200 i 350. Jak to poprawić? Pokażę Wam na końcu filmu. W każdym razie, jeśli w tym momencie zmienię moc na 25, set yes, Dioda statusu zmieniła kolor na zielony. Ok, łatwo poszło. To jak zmienić moc nadajnika w drugą stronę? Znów chcę 350, ale tym razem bez wchodzenia w menu. Biorę coś ostrego. Po pierwsze, dwa kliknięcia wprowadzają nadajnik w pitmode. I teraz nie mam obrazu w goglach, dopóki bardzo blisko ich nie przystawię do drona. Kawałek odsuwam i obraz już znika. Dwa kliknięcia. Tryb pitmode wyłączony. Tym samym przyciskiem mogę zmienić wszystkie ustawienia, czyli kanał, pasmo i moc. Wciskam i trzymam. Miga czerwony, czyli ustawiam kanał. Raz, dwa, trzy. Potwierdzam długim wciśnięciem. Teraz pasmo. Raz. OK, jedynka. Potwierdzam. I teraz moc. Żółty, czerwony, fioletowo-niebieski. Wybieram najmocniejszy i potwierdzam długim wciśnięciem. Diody niebieska i czerwona migają po razie, także mamy ustawiony kanał A1. Na pewno? No jest. W momencie, kiedy zmieniłem moc z przycisku, nie odświeżyło się to na OSD, ale nadajnik na pewno ustawiony jest na pełną moc. Tak pokazuje na diodzie. Aha, w OSD były złe moce, czyli 25, 200, 500 i 800, a ten nadajnik takich nie wspiera. No to zmieńmy to. Łączę się z dronem w Betaflightie, wchodzę w Video Transmitter i szukam ustawień. O, jest, na samym dole. Ustawienia ilości mocy mamy 4, 0, 1, 2, 3, 4 i wartości 25, potem 100, tutaj 200, a tu 350, napiszę sobie max. A co? Zapisuję. Teraz disconnect. Odłączam drona.
Wchodzę w ustawienia znowu, Features, VTX i moc 25, 100, 200 i max. Pięknie. Back, save, save and exit. I mamy nawet u góry w OSD napis A, czyli pasmo A, kanał czwarty, moc max. Dokładnie tak samo wynika z migających diod. No, to dość prosta sprawa, nie? Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Film powstał jako wsparcie na grupie Beta FPV Garage. Macie pytania? Macie propozycje na inne filmy? Piszcie w komentarzach. Zostawcie łapę w górę. Kanał można subskrybować, a drona sobie kupić w moim sklepie. Na przykład. To co? Do następnego. Hej!